Cześć, tu ponownie Kristof. Możecie pamiętać, że wypuściłem jakiś czas temu taki filmik o free-to-play filmie, który można było obejrzeć i zresztą dalej można obejrzeć za darmo na Steamie. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o innym filmie, filmie, który kickstartowałem. Nazywa się Video Games The Movie i jest to film dokumentalny, który trwa mniej więcej godzinę czterdzieści pięć minut. Został właśnie wypuszczony, a jego zwiastun możecie oglądać w tle. Chciałbym wam opowiedzieć o nim parę słów. Jestem świeżo po obejrzeniu, świeżo po seansie. Moje główne spostrzeżenia są takie, że po pierwsze jest to film, który warto obejrzeć, chociaż dla większości ludzi, którzy dobrze się orientują w temacie gier komputerowych, nic tam nowego w zasadzie nie ma, ale całość jest nakręcona na tyle sympatycznie i wypowiadają się tam przeróżni ludzie, ludzie tacy jak Ernest Cline, autor książki Ready Player One, a także Wil Wheaton czy Tommy Tallarico. Wypowiadają się także twórcy gier, szefowie Gearboxa, Riot, Blizzarda, Naughty Doga czy Crystal Dynamics. Pojawia się tam też na przykład Peter Molyneux. Film jest podzielony na cztery sekcje. Na początku jest krótkie wprowadzenie z historii, potem jest mowa o grach jako o kulturze, mowa tam jest o multiplayerze, znajomości zawarte z gier, między innymi są wspomniane, w tym małżeństwa, rola w edukacji, w uczeniu się dzieci, potem e-sporty, kariera graczy i takie tam tematy. Następnie skupiają się na tym, jak to wygląda od strony tworzenia gier jako powiedzmy jakiejś tam formy sztuki. Jest mowa o rozwoju przemysłu, jest mowa o grach indie i kończą całość krótką taką sekcją o przyszłości, między innymi skupiają się tam na V R-ze. Generalnie, tak jak wam wspomniałem, film jest bardzo przyjemny w odbiorze, jest dobry dla ludzi, którzy nie znają za bardzo tematu, bo nie ma tam specjalnie ani żadnej skomplikowanej terminologii, ani nic takiego, więc możecie to spokojnie obejrzeć z kimś, kto mało się orientuje w temacie. Natomiast póki co film jest tylko w języku angielskim i nie ma do niego napisów, chociaż na marginesie powiem, że będę próbować skomunikować się, skontaktować się z twórcą filmu i poprosić go, żeby przesłał mi skrypt, żebym mógł po prostu stworzyć polskie napisy do tego. Może się uda. I w zasadzie nie mam do filmu żadnych zarzutów, poza tym, że to w sumie taka laurka wystawiona przemysłowi gier. Nie ma się tutaj za bardzo czym dziwić. Fanem gier jest właśnie twórca tego filmu i jest on też kierowany do ludzi, którzy raczej chcą zobaczyć dobrą stronę tego przemysłu niż tą złą. Natomiast miałem wrażenie, że w paru miejscach mogli troszeczkę bardziej wejść w te bardziej kontrowersyjne elementy gier. Chociaż wspominają na przykład o przemocy w grach i o tym, że jest z tym związana jakaś tam kontrowersja, to jest to bodajże jedyny taki temat poruszany w całym tym filmie. W każdym razie polecam Wam bardzo film, jeśli dacie radę go gdzieś obejrzeć, możecie go też kupić. Link wrzucę do opisu. Ja jako człowiek, który bakował ten projekt na Kickstarterze, jestem zadowolony, uważam, że fajnie, że taka rzecz powstała. Bardzo się cieszę, że mogłem być jakby częścią takiego przedsięwzięcia. No i mam nadzieję, że jeśli obejrzycie film, to również będziecie zdania, że dobrze, że on po prostu jest. No to co, do następnego razu, do usłyszenia i ponownie polecam Video Games The Movie.